piętnastego lipca, szesnasta trzydzieści. Facelia rozkwita. Groszek owocuje. Zabielacze sobie żyją. Wszystko zetniemy na zielonkę, na szybki kompost. Magnolia też trafi na kompost. Na gorąco będzie kompostowana ze względu na alelopatyczne właściwości. Zaniedbana wiśnia. Kwaśne owoce masakrycznie. Kilka krzewów ozdobnych zostaną albo wyrzucone, albo przesadzone. I cały ten kawałek będzie przeznaczony na ogród jednoroczny. Jedna z trzech jabłoni. Kolejna. Następnie czereśnia. Czwarta jabłoń. Nie, trzecia, przepraszam. I śliwa na końcu. Jak pisałem, na razie sobie rozglądamy, co gdzie rośnie. Gdzie jakieś tam skarby się chowają po babci. Wszystkie poziomki wyjedzone. Tutaj część muru odsłonięta. Będzie puszczony po niej winorośl oraz kiwi. Może nasturcje jadalne, takie pnące, ładne. Tutaj z ciekawości grządeczka, <laughs> skrzyneczka wypełniona kompostem, który robiłem na gorąco. Tutaj jest tłuczony nowy kompostownik. Nie do końca, jeszcze będzie druga pokrywa zamykana. No i zabieralne ścianki. Obfitość brzoskwiń. A to tylko jedna trzecia drzewa, ponieważ reszta się połamała pod naporem owoców w poprzednich latach. Śliwa. Nigdy nie przejemy tych owoców.
To jest drewutnia, która zostanie przerobiona na kurnik w przyszłości. A tutaj małe miejsce na tak zwaną chilloutownię. Tutaj nic praktycznie nie robimy. To jest jedynie składzik. No, i ogólnie to będzie się działo powoli, ale stabilnie.